Mroźne uderzenie zimy, początek roku, no i nasze seminaria uprawowe. To już prawie tradycja. Tym razem jesteśmy po Olsztynie, jesteśmy już w Poznaniu. Partnerem naszych seminariów jest firma B A S F. Jest ze mną dzisiaj pan doktor Szymon Łączny. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry, serdecznie witam.
Będziemy mówić dzisiaj o rzepaku, ponieważ firma B A S F właśnie między innymi na naszych seminariach przedstawia nowości produktowe w ochronie rzepaku, ale może zanim o nowościach i zanim o tym, co przed nami, bardzo bym poprosiła o komentarz do sytuacji pogodowej, no bo faktycznie to nie lada zaskoczenie po bardzo mokrej i ciepłej jesieni.
Tak, no, paleta produktów się poszerza, ale rzeczywiście, żeby mieć dobry punkt wyjścia do dyskusji, do rozmowy o tych produktach, spójrzmy nieco wstecz i podsumujmy miniony sezon, ten, który jest istotny, początek, jesień, szczególnie w rozwoju rzepaku, bo o tych produktach będziemy mówić. Zasadniczo, gdyby w dwóch słowach podsumować jesień i ten początkowy okres wzrostu i rozwoju rzepaku ozimego, no wystarczyłoby powiedzieć, że było ciepło i było mokro, bowiem tak właśnie było. Biorąc pod uwagę chociażby Centrum Kompetencji B A S F w Pamiątkowie, tam...
Czyli tutaj w Wielkopolsce.
Dokładnie tak. Tam, gdzie pracuję na co dzień z kolegą Marcinem Łańskim, tam suma opadów przekroczyła średnią z wielolecia i to dość wyraźnie, bowiem było to niemalże siedemset dwadzieścia milimetrów w roku i gro tych opadów przypadło właśnie na jesień i te ostatnie miesiące minionego roku. Biorąc pod uwagę temperaturę, ta też generalnie układała się powyżej normy z wielolecia, a szczególnym przykładem i bardzo wyraźnym, jaskrawym przykładem jest tutaj wrzesień, gdzie ponad cztery stopnie średnia temperatura we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku była wyższa od normy wielolecia. Ale z czym to się wiąże i jak to przełożyło się na wzrost i rozwój rzepaku ozimego? Rzepak był zasiany tam, gdzie był zasiany w terminie, a biorę tu przykład chociażby z naszego Centrum Kompetencji właśnie w Pamiątkowie. Tam wschody były bardzo sprawne i dalszy wzrost i rozwój był bardzo szybki i intensywny.
Mam pytanie. Pytam w każdej lokalizacji wszystkich, wszystkich przedstawicieli, nie tylko firmy B A S F. Czy pana zdaniem rośliny zdążyły się zahartować?
Ja mam zdanie moje osobiste, że rośliny moim zdaniem zdążyły się zahartować do pierwszego ataku zimy, który wystąpił pod koniec listopada, li-, przełom listopada i grudnia. Wtedy też, co ciekawe, no jednak występowały opady śniegu, nie tak jak teraz, bo tak jak pani wspomniała, właśnie jesteśmy na początku stycznia, gdzie za oknami temperatura, załóżmy tutaj w Wielkopolsce minus dwanaście.
Uważam, że i większą obawę czuję pod kątem właśnie tego, załóżmy, drugiego ataku zimy, który jest obecnie, ponieważ, jak wspomniałem, przełom listopada i grudnia to pierwszy atak zimy. I co mieliśmy następnie? Następnie wystąpiły, załóżmy, dwa tygodnie z odwilżową temperaturą i warunkami, a kolejne dwa tygodnie bezpośrednio poprzedzające ten atak zimy w styczniu, to bardzo ciepłe warunki jak na zimę. To temperatury nawet przekraczające dziesięć stopni Celsjusza i tak jak były śródzimowe obloty pszczół, tak mam wrażenie, że o ile wcześniej mogły być rośliny zahartowane, to teraz mogły się rozhartować i mam tutaj taką, no jednak lekką obawę, też w kontekście tego, że jak mówiłem, że rośliny bardzo dobrze się rozwijały, to właśnie jesienią mieliśmy raczej problem z nadmiernie wybujałymi roślinami rzepaku ozimego i co ciekawe, tam gdzie nie zastosowano odpowiedniej ochrony fungicydowo-regulatorowej, mieliśmy do czynienia z naprawdę solidnie wydłużonymi szyjkami korzeniowymi.
No to może w ten sposób przejdziemy płynnie, skoro mówimy o ochronie i o regulacji. Przejdźmy do pierwszej nowości, którą w tym sezonie już wszyscy rolnicy będą mogli na swoich polach zastosować.
Dokładnie tak. Tą nowością jest produkt Architekt. Składa się on z trzech substancji czynnych i jest fungicydem z funkcją regulatora wzrostu do jesiennej i wczesnowiosennej ochrony rzepaku ozimego. W tym układzie mamy tu na myśli ochronę szczególnie przed suchą zgnilizną kapustnych i to działanie takie kształtujące odpowiedni pokrój roślin. To produkt, który właśnie przed zimą będzie zabezpieczał roślinę w taki sposób, by nie była wystawiona na ryzyko czynników mrozowych, zimna, wysmalającego wiatru, poprzez odpowiednie ułożenie rozety liściowej nisko przy powierzchni ziemi i niepozwolenie na nadmierne wydłużanie się szyjki korzeniowej. Natomiast wiosną też dbamy o zabezpieczenie przed chorobami grzybowymi w dalszym ciągu, mimo tego, że jesienny zabieg jest najbardziej istotny w tym układzie, ale też zabezpieczamy przed wyleganiem i przełamujemy dominację wierzchołkową pędu głównego na rzecz rozgałęzień bocznych. I co ciekawe przy tym produkcie, to tak jak Caryx, znany produkt w tym segmencie, Architekt też możemy stosować od pięciu stopni Celsjusza i właśnie to, co przed nami, a więc ta aplikacja wczesnowiosenna, tutaj mamy pole manewru, aby wykorzystywać najkrótsze okna pogodowe do zabiegu, a właśnie wczesną wiosną, no to jest sztuka, żeby tego dokonać.
Ja, zapy- ja zapytam o dwie rzeczy. Pierwsze to wspomniany już Caryx, czy nadal zostaje w portfolio? I druga, drugie pytanie odnośnie dawki i y, najbardziej zalecanego tego terminu wiosennego aplikacji.
Tak, Caryx zostaje w naszym portfolio, więc zasadniczo gdybyśmy mieli zbudować system ochrony fungicydowej rzepaku, to jesienią taka główna nasza rekomendacja będzie taka, by nadal sięgać po Caryx, a właśnie wczesną wiosną, by wykorzystywać Architekt. Jeżeli korzystać z Architekta, to stosować go w tym samym terminie aplikacji, w którym polecaliśmy Caryx. A więc jest to początek wydłużania się pędu głównego. Obserwujemy oczywiście, w jakim stanie są rośliny po zimie, kwestia ewentualnej odbudowy rozety. Głównym, główną rekomendacją to daw, naszą jest dawka Architekta jeden do dwóch litra na hektar plus produkt Turbo zero przecinek sześć kilograma na hektar, bowiem Architekt będzie sprzedawany w paku z produktem właśnie nazywanym przez nas Turbo, a jest to nic innego jak drobnokrystaliczny siarczan amonu produkowany przez B A S F w celu zapewnienia stabilnej i wysokiej skuteczności produktu, a także przez wzgląd na kondycjonowanie wody.
No i zamykamy, można powiedzieć, ochronę, bo to główny zabieg, ten pierwszy wiosenny. No i potem, jeżeli mówimy o ochronie już przed chorobami, zostaje bardzo ważny, niezwykle istotny zabieg, czyli ochrona okołokwitnieniowa rzepaku. No i tutaj pojawia się i teraz pytanie, następca, czy również drugi produkt w ofercie, dwa równocześnie będą funkcjonowały do ochrony rzepaku? No bo mówimy o starym, dobrym, poczciwym Piktorze.
Tak, no mówimy o starym, dobrym i bardzo takim cenionym produkcie, jakim był Piktor. Niemniej jednak tu w tym segmencie dochodzi do wymiany produktów, więc wprowadzamy Piktor Revi, który jest następcą Piktora czterysta S C. Piktor czterysta S C jest, no, znika z rynku. W tym sezonie będzie jeszcze dostępny, będzie, będą go mogli rolnicy zakupić, natomiast już też zachęcamy do tego, by wypróbować jego następcę, godnego następcę, który też zawiera dwie substancje czynne, z tym, że jest to Boskalit, ale i Revizol zamiast dimoksystrobiny. No i tutaj właśnie, gdybyśmy produktem, fungicydem do okołokwitnieniowej ochrony rzepaku właśnie chcieli i mieli zamknąć ochronę całego segmentu rzepaku ozimego, uprawy rzepaku, to będziemy mieli układ, że jesienią stosujemy Caryx, wczesną wiosną Architekt i zamykamy ten system wieńczącym zabiegiem w kwitnieniu Piktorem Revi. Z tym, że dawka Piktora Revi to nie pół litra, tylko jeden litr na hektar. Jest to różnica w odniesieniu do Piktora czterysta S C. I oczywiście mamy wiele pozytywnych wartości i cech w Piktorze Revi, które znamy z Piktora czterysta S C. Mam na myśli elastyczne i długie, szerokie okno aplikacji, no i zabezpieczenie szczególnie przed zgnilizną twardzikową i czernią krzyżowych.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę i takie podsumowanie całej w zasadzie ochrony rzepaku, począwszy od jesieni do no prawie, że, prawie, że na chwilę przed zbiorem, prawda?
Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję, no i cieszę się, że pojawiają się nowe produkty w ochronie rzepaku, bo ten rzepak jednak wymaga cały czas, żeby go dopieszczać i pilnować. Bardzo dziękuję.
Ja też bardzo cieszę się z tego faktu, że mamy możliwość i wprowadzamy nowe produkty. Zachęcam rolników, aby z nich korzystali i je próbowali po prostu.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.